Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj mam dla Was troszkę informacji na temat tego, co będzie się działo już w ten weekend. Bo jeżeli spodziewaliście się, że będą podwójne szanse na Sacred Shardy, no to niestety, ale muszę Was rozczarować. Tak samo jak Plarium rozczarował mnie, ponieważ miałem nadzieję, że w końcu otworzę moje Sacredy. No oni po raz kolejny wyrzucili całą rotację do kosza i wrzucili coś innego. Nie będzie Sacredów, ostatnio były Ancient Shardy, więc wychodzi na to, że będą to Voidy. No i niestety Sacredów mam, akurat zasłaniam, ale mam 19, więc akurat fajna ilość, żeby otworzyć. Voidów tylko 32, no 4 tygodnie temu otwierałem. Także ciężej, trudniej będzie dojść do progów potrzebnych na punkty czy to fuzji, czy to w Yuletide evencie. Jeżeli ktoś idzie po Tormina, tak jak ja, no to będzie trochę trudniej tam dojść. Mam nadzieję, że progi nie będą jakieś strasznie wysokie. No ale no, nie było to ładne zachowanie z ich strony. Zresztą nie pierwsze, jak dobrze wiemy. Ale poza tym, że będą podwójne szanse na Voidy, to jeszcze będzie 2 razy 10x. W piątek na jednego czempiona, w sobotę na drugiego czempiona, a w niedzielę już nie będzie 10x, także jeżeli kogoś żaden z tych dwóch nie interesuje i może poczekać, no to będzie mógł poczekać do niedzieli. No ale zacznijmy od początku, ponieważ jesteśmy tutaj i czempionem, który będzie w piątek na 10x, będzie Carillon the Ringer, nowy czempion, zupełnie nowy, który pokazał się w ostatnim patchu. Spójrzmy na staty. Ma przyzwoity defense, no jest to support HP, no takie średnie jak na supporta, atak nie ma większego znaczenia, jest bardzo szybki, to się ceni i ma już 20 punktów accuracy wbudowane. Na A1 tutaj jest atak AoE, lubię, kiedy ataki AoE są na A1 i mamy do tego fajny efekt, ponieważ obniży czas trwania wszystkich buffów u przeciwników o jedną turę. Całkiem przyzwoite szanse, bo 50% szans na A1 to się ceni. Niestety to A1 to jest najlepsze, co on ma w swoim zestawie. Na A2 też jest atak AoE i tutaj mamy 100% szans na wrzucenie Hexu i 100% szans na wrzucenie Weaken na dwie tury. Jeżeli cel jest pod wpływem Freeze'u, to wtedy mamy szansę na wrzucenie tego na 3 tury. I niestety Hex jest bardziej PvE, Problem w tym, że na żadnego bossa freeze'u nie wrzucimy. W związku z tym od razu możemy zapomnieć, że będziemy to wrzucać na 3 tury, więc patrzymy tylko na tą główną część. Ale generalnie Hex i Weaken w jednym skillu jest to całkiem, całkiem coś udanego, no ale po Voidzie bym się spodziewał tego, że mógłby od razu to na 3 tury wrzucać, a nie na dwie. A3. Tutaj mamy freeze, który wrzuca na wszystkich przeciwników na jedną turę. W pełni opróżnia turn meter wszystkim przeciwnikom, którzy ten freeze otrzymają. Dodatkowo napełnia nasz turn meter o 10% za każdy freeze, który został zablokowany albo rezystowany. Generalnie freeze bardziej jest przydatny czy na falach, czy na arenie, aczkolwiek jest to jeden z gorszych debuffów do kontroli przeciwników, z tego względu, że on obniża obrażenia, które otrzymujemy. Przeciwnicy otrzymują o 25%, czyli bardzo dużo. W związku z tym no, lepiej jest mieć coś innego, jak stun na przykład, provoke, niż freeze. No i ma tutaj mechanikę, która próbuje to kompensować. Ignorujemy 10% defensu, jeżeli cel jest pod wpływem freeze'u. Jeżeli to jest freeze wrzucony przez niego, to 20% defensu. No ale to niestety w pełni nie rekompensuje tej straty 25% obrażeń całych. Więc no niestety, ale no, jak dla mnie nie jest to jakiś super champion. Na pewno gdybym ja go trafił, no to trafiłby do Volta. Na żadnym moim teamie na arenie by się nie znalazł. Jeszcze mamy aurę. Aura jest bardzo dobra na arenę, zwiększa speed o 30%. I on będzie tylko w piątek. Niestety w piątek, bo ja akurat w piątek będę otwierać moje shardy, inaczej nie nagram z tego filmu, no bo potem wyjeżdżam już na święta do rodziców, więc znając moje szczęście, że jeżeli trafię legendy, no to to będzie ten oto pan. Ale on jest w piątek, w sobotę idziemy kilka pięter w górę, ponieważ czempionem, który będzie w piątek na 10x, jest Georgit the Breaker, jeden z najlepszych nukerów w całej grze. Na 1 tutaj atakuje jednego przeciwnika dwa razy i ma 30% szans na to, że powtórzy całą zabawę. Dlatego mocno tutaj uderza, więc naprawdę, naprawdę fajny skill. A2. Tutaj mamy atak AoE, obniża turn meter przeciwników o 30%. Tego nie można rezystować. Umieszcza Unkillable na sobie, jeżeli kogoś zabije, co dzieje się prawie zawsze, bo on naprawdę Piekielnie mocno uderza. No i jego A3. Świetny skill. Uderza tylko jednego przeciwnika, ale ignoruje Strengthen, Stone Skin, Unkillable, Block Damage, Increase Defense, Ally Protection i Shield. I dostaje dodatkową turę, jeżeli kogoś zabije. Ja uwielbiam używać go przeciwko teamom, gdzie mamy Ultimate Death Knighta, ponieważ najpierw idę tym skillem, pozbyłam się Death Knighta, a potem spokojnie dostaję drugą turę i spokojnie atakiem AoE mogę ubić pozostałych przeciwników. Ewentualnie, jeżeli jest to jakiś inny team, gdzie jest Stone Skin, jest jakiś tank, którego chce się szybko pozbyć, nie wiem, Duchess, ktokolwiek. A3, a potem spokojnie zabijam pozostałych, wiedząc, że on jeszcze jest, jeżeli ten jeszcze tutaj kogoś zabije, to nawet jak ktoś przeżyje u przeciwnika, to on ma na sobie Unkillable i jest chroniony przed obrażeniami. I na koniec mamy jeszcze bardzo fajny pasyw. Ma 50% szans na to, żeby zignorować połowę defensu celu, jeżeli kogoś uderza. Także bardzo fajny jeszcze do tego pasyw. Świetnie uderza. Ma fajne tutaj dodatkowe mechaniki. Jeden z najlepszych nukerów w całej grze. Okej, to tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy będziecie otwierać shardy. Jeżeli tak, to czy idziecie w piątek, w sobotę, czy może nie interesuje Was ta dwójka i czekacie na niedzielę, żeby nie było zwiększonych szans na jakiegokolwiek czempiona. I to tyle z mojej strony. Przypominam, dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie mój kanał. A ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!